Skolioza jest bardzo przebiegłą chorobą. Ona się pojawia albo nasila się w momencie, kiedy dziecko szybko rośnie. Czyli powiedzmy 13-letnia dziewczyna, 14-15-letni chłopak. Czyli to jest osoba, która już nie chodzi rozebrana po domu. Bardzo trudno znaleźć ten moment, w którym rodzic miałby możliwość obejrzenia pleców dziecka. Jak taka dziewczynka czy chłopiec się kąpie, no to zamyka łazienkę, no tam wtedy raczej dorośli nie wchodzą. Więc takie sytuacje rozpoznań mają miejsce przypadkowo, na przykład po wakacjach, gdzie tam osoba w stroju kąpielowym jest na plaży i wtedy można to zauważyć. I teraz jak rodzic mógłby to zrobić, tak? No oczywiście idealnie byłoby, gdyby system działał. Czy lekarz, czy fizjoterapeuta miałby możliwość obejrzenia tego dziecka i wykonałby to badanie. Natomiast właśnie tym narzędziem jest skoliometr wspomniany. To jest takie bardzo proste urządzenie, relatywnie niedrogie, ale no, telefon ma każdy z nas. Tak, to czyli mamy narzędzie, które jest nieodpłatne, że tak powiem, jakby ekstra nie trzeba za to płacić. Minusem telefonu jest to, że on ma równą krawędź, a jak się pochylimy, to przez wyrostki kolczyste powierzchnia grzbietu nie jest równa, więc tam trzeba taką nakładkę specjalną zastosować.